Z tej strony Szymon, witam w kolejnym odcinku Przeczytane z Biblioteki na moim kanale. Dzisiaj chciałbym pomówić, wymienić kilka słów o komiksie Ultimate X-Men, tom pierwszy w ramach Marvel Classic, wydany przez Egmontu. Komiks ten wypożyczyłem w bibliotece na filii biblioteki na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej w Bielsku-Białej. O czym opowiada ten komiks? Są to początki historii X-Menów, mutantów Marvela w świecie Ultimate, co jest niebagatelną zaletą, gdyż nie wymaga on na start strasznie jakiejś dużej wiedzy. W zasadzie nie wymaga żadnej wiedzy, a historia jest prowadzona w sposób bardzo fajny i przejrzysty. Fajnie jest też to, że ci bohaterowie dopiero się uczą siebie, dopiero zaczynają się zgrywać, dopiero zaczynają sobie ufać i nie są jeszcze gotowi, by sprostać wszelkim wyzwaniom. Dopiero się ta drużyna tak naprawdę formuje. Komiks jest bardzo ciekawie i ładnie narysowany. Nie są to może wybitne rysunki, ale są poprawne i dobrze pasujące do tej akcji. Bardzo podoba mi się, że one mają tak, że każdy rozdział, czy każdy zeszyt jest poprzedzony okładką z numerem, czyli może mamy tutaj numer 1, jak dojdziemy do numeru 2, analogicznie jest w numerze 2, dzięki czemu czytelnik może sobie robić łatwe przerwy i fajnie to po prostu sobie przerywać, kończyć, po prostu wiedzieć, w którym jest momencie. Na przykład tutaj mamy zeszyt numer 2. Tak jak mówiłem, jest to początek tej historii, początek drogi. Niektórzy bohaterowie, których znamy z głównego świata, tak zwanego 616 Marvela, one nie są, nazwijmy to, po innych stronach barykady, ale jest to fajnie wyjaśnione i też jest tak, że ci bohaterowie cały czas się dojrzewają, dorastają, ewoluują. Oni nie kończą w tym samym miejscu, w którym zaczynali. Muszą pokonać pewne problemy, chociażby problemy z Sentinelami, ale też to nie jest takie oczywista sprawa. Jednoznaczna. Jest fajnie, bardzo zarysowane, tworzące się relacje między tymi postaciami. Nie jest to oczywiste i czytało mi się to zaskakująco dobrze. Ostatnio na moim kanale mówiłem kilka słów o punktach zwrotnych Kompleks Mesjasza X-Menach, że tam postaci było bardzo dużo i w pewnym momencie można było odnieść wrażenie, że to przytłaczało i komiks był bardziej dla tych zaawansowanych czytelników, tych, którzy siedzą w świecie mutantów od bardzo, bardzo dawna. Natomiast ten komiks jest idealny na start. I początkujący czytelnik, ten, który słyszał o tym, że istnieją X-Men, kojarzy postać na przykład Wolverina, czyli tutaj mamy Wolverina, może się poczuć jak w domu, bo może od razu zrozumieć. Doświadczony czytelnik, ten, który zna świat mutantów, będzie wyłapywał smaczki, te drobne różnice, które w świecie Ultimate wyglądają, gdzie postacie wyglądają inaczej, te drobne różnice między tymi właśnie rzeczywistościami, że pewne postacie zachowują się trochę inaczej, że mają troszeczkę zmienioną genezę, troszeczkę to inaczej wygląda, ale cały czas pewne kluczowe cechy charakteru czy kluczowe elementy dalej są na miejscu. I co najważniejsze, historia poprowadzona jest w sposób sprawny, ciekawy i momentami zaskakujący. I fajnie mi się to bardzo fajnie czytało, byłem bardzo mocno zaskoczony, że to wchodzi aż tak dobrze, fajnie i tak sprawnie się czyta, więc bardzo jestem ciekawy, jak będą wyglądały kolejne tomy. Bardzo jestem ciekawy też, jak będzie mi się czytało pierwszy tom Ultimate Spidermana, który też jest w tej bibliotece do wypożyczenia. Ktoś inny teraz wypożyczył przede mną, planuję, ustawiłem sobie rezerwację, jak tylko ta osoba odda, to ja sobie z wielką chęcią wypożyczę i będę czytał dalej. Tak jak już mówiłem, komu mogę polecić ten komiks? W zasadzie prawie każdemu. Czyli mogę polecić to osobom, które na uniwersum mutantów, czyli na uniwersum Marvela, czy w świecie mutantów o X-Menach wiedzą bardzo dużo, bo to jest po prostu dobra lektura. Dla tych, którzy dopiero zaczynają, też to jest bardzo fajna lektura, bo tych postaci nie jest za dużo. A jeżeli jest ich więcej, to są tak w tle, ale tych głównych postaci jest ich tam szóstka czy siódemka i można dość szybko się połapać, kto jest kim. Mogę także polecić to tym, którzy po prostu lubią komiksy superbohaterskie, które nie wymagają za dużej podstaw, za dużej wiedzy na starcie, żeby można było cokolwiek z tego wyłapać, bo też są takie. Ogólnie komiks jest bardzo, bardzo dobry, zaskakująco dobry, aż się sam zdziwiłem. Nie spodziewałem się, że będzie mi się to czytało aż tak dobrze, aż tak pozytywnie będę nastawiony. Polecam odwiedzenie biblioteki na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej. Pierwszy tom tam jest w tej chwili dostępny. Bardzo liczę, że z czasem pojawią się kolejne i warto śledzić tą bibliotekę. Mają tam już w tej chwili kilka naprawdę, naprawdę fajnych komiksów. To byłoby na dzisiaj wszystko. Dziękuję za uwagę. Jeśli podoba Wam się forma, którą prezentuję, zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania. Jeżeli Wam się podoba, to miło będzie, jak będziecie tu wpadać częściej. Do następnego razu. Cześć!